Wibracja dnia na środę, dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wibracje budujące to jedynka, trójka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to czwórka z dziewiątką i wibracja docelowa to czwórka w księżycu malejącym. Natomiast dzisiaj, szanowni Państwo, bardzo się pilnujmy, żeby za coś nie zapłacić. Gdyż ponieważ jedynka w domu trzecim daje nam taką sytuację, gdzie my nie patrzymy na cenę, my nie oceniamy, my nie szacujemy, my nie przewidujemy pewnych historii. Więc gdybyście dzisiaj chcieli dokonywać większego zakupu, to serdecznie polecam, serdecznie namawiam, sprawdźcie Państwo w internecie, gdzie coś taka, gdzie taka rzecz kosztuje, ile gdzieś tam mo-, możemy na tym zaoszczędzić, jakie są różnice i upewnijmy się, czy aby jest to dobry czas, żeby powiedzmy tego rodzaju a, wydatek sobie zafundować, gdyż ponieważ przy kodzie jeden trzy nas tutaj powiedzmy wtedy kusi do przeinwestowania, do przepłacenia. Zatem, szanowni Państwo, dzisiaj pomimo tego, że mamy czasy jakie mamy, pomimo tego, że być może to już wyszło z dobrego tonu i nawyku, ale dzisiaj warto się będzie o wszystko targować i za to trzymam kciuki. dobra wróżba kropka p l, polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.